Tak przy okazji rozwoju osobistego. Ludzie często pytają mnie, jak żyć? I ja sobie zadaję wtedy jedno, ale to fundamentalne, zajebiście ważne pytanie. A jak chcesz żyć? Dla mnie to jest fenomen. Dlaczego ludzie chcą się pytać kogoś, jak żyć, a zamiast zadać sobie to pytanie sobie. Ja nie jestem kimś, kto jako coach, jako trener powie tobie, jak żyć. Bo ja nie wiem, co jest dla ciebie najlepsze. Ja w momencie, w którym będę wiedział, gdzie chcesz dotrzeć i dowiem się, gdzie jesteś obecnie, jestem w stanie pomóc tobie przejść tę drogę, opierając się na moich własnych poszukiwaniach, na mojej własnej drodze, ale także na drodze innych ludzi, których poznałem po drodze i którym pomogłem na jakimś etapie. To jest to, czym się zajmuję. Pomagam dotrzeć gdzieś, natomiast to, gdzie chcemy dotrzeć, to nie jest pytanie do mnie, to jest pytanie do ciebie.